Rozmowa poranka.
ósma jedenaście na zegarach Radia eM. Naszym gościem Michał Pierończyk, prezydent Rudy Śląskiej. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Okazja do spotkania jest, bo niedawno skończył się konwent prezydentów miast w Świętochłowicach. No i właśnie, było głównie o szpitalach powiatowych. Ten szpital w Świętochłowicach ma obecnie największe problemy, no ale nie jest to chyba, panie prezydencie, powodu do radości, bo w Rudzie Śląskiej też jest raczej nie za różowo.
No rzeczywiście inicjatywa od pana prezydenta Daniela Begera, prezydenta Świętochłowic, ale żeśmy ją podjęli, bo tak jak pan redaktor mówi, sytuacja szpitali powiatowych, których w województwie jest prawie czterdzieści, no jest trudna i chyba najgorsza z tych wszystkich rodzajów szpitali, które w naszym województwie mamy, bo oprócz szpitali powiatowych jeszcze są szpitale, gdzie tym założycielem jest marszałek województwa, czyli samorząd województwa śląskiego, ich jest prawie trzydzieści i później mamy, później mamy szpitale kliniczne, tak, i jest, jest ich osiem i jedenaście jest szpitali prywatnych, więc tak naprawdę tu chodzi o cały ten system. I najgorzej mają te szpitale powiatowe, ponieważ założyciel no nie może, czyli miasto nie może po prostu dopłacać, tak? To nie może być tak, że to musi być temat, który jest jakoś tam finansowo ograniczony, tak? Że, że my, my wiemy, ile, ile możemy, a ile szpitale potrzebują. I, i no, no my jako Ruda Śląska tamtą kroplówkę też podłączaliśmy w zeszłym roku, w tym roku. No ale, ale sytuacja samorządów generalnie nie tylko Rudy Śląskiej nie jest łatwa w tym roku, jeśli chodzi o finanse.
Właśnie ta dziura rośnie, bo czytałem na portalu rudzianin kropka p l, oni tam szacowali, takie mieli dane, że sześćdziesiąt milionów złotych długu podobno ma szpital.
Mhm.
No ale od tego czasu to chyba jeszcze się pogorszyło, co?
Tak, ale nie, panie redaktorze, ponieważ to były akurat dane z e, czasu, kiedy trwała kampania wyborcza w zeszłym roku.
Mhm.
No myśmy w międzyczasie, Rada Miasta podjęła uchwały dwie o dokapitalizowaniu szpitala i to było osiem i pół miliona.
To jest ta kroplówka właśnie, tak?
Tak, to jest ta kroplówka, osiem i pół miliona w zeszłym roku, w tym roku sześć milionów. I ta sytuacja się poprawiła, zmienił się też zarząd od pierwszego października zeszłego roku i tam przyszła pani, która w szpitalu przepracowała wiele lat, zna ten szpital bardzo dobrze i wiele takich ruchów, które wydawało się oczywiste z jej punktu widzenia, zostały zrobione i to pozwala jakby ograniczać to, to zadłużenie, więc, więc te zadłużenie takie jest o połowę niższe tak naprawdę od, od tej kwoty, o której pan redaktor mówi, nawet jeszcze niższe. Tu chodzi o zaległości z poprzednich jakby lat i, i, i teraz staramy się na bieżąco prowadzić tą działalność.
Czyli ono nie wzrasta, tak jak w Świętochłowicach pan prezydent Beger tam zaznaczał, że tam ponad milion miesięcznie.
Ono nie wzrasta, wzrasta nieznacznie, wzrasta nieznacznie.
Mhm.
Jest to, jest to w miarę opanowane, ale teraz potrzebujemy jakby dalszych kroków, bo, bo to nie jest sztuka jakby wyjść na zero albo być blisko zera. Sztuką jest, żeby spłacić te długi, które powstały wcześniej i, tych, i to jest ten bagaż, z którym się mierzy pani prezes. Więc z jednej strony, patrząc na szpital w Rudzie Śląskiej, no to tu gdzieś sytuacja jest opanowana pod kontrolą, ale z drugiej strony no, mamy to wyzwanie, żeby, żeby te zaległości wcześniej narastające po prostu spłacić i z tym jest problem i teraz myślimy, jak to rozwiązać, więc, więc temat jest. Ja widzę jakby dwa główne problemy, jeśli chodzi o cały system zdrowia. No to jest kwestia słabej wyceny świadczeń w jakiejś tam części, więc, więc tak naprawdę jak żeśmy rozmawiali, to, to żaden szpital w niektórych aspektach nie jest w stanie się zbilansować, tak? Bo że te, te, ta wycena jest po prostu za niska.
Mhm.
To jest jeden problem. Drugi problem to jest kwestia dostępu do kadry. I tu rzeczywiście mam wrażenie, że ta kadra od, od, od jakiegoś czasu, od iluś lat się kurczy. I, i, i tu mamy takie sytuacje, że, że te oddziały są zawieszane, a później zamykane z tego powodu, że kadry nie ma, tak? Że, że...
To ja dorzucę trzeci. Zdaje się, że inflacja też tutaj jest takim kamyczkiem.
Tak, inflacja wpływa na ten pierwszy czynnik, czyli na, na tą wycenę, no bo jak ta wycena jest ciągle na tym samym poziomie, a koszty rosną, no to te, te, te nożyce jakby się otwierają coraz bardziej, więc taki jakby postulat ogólny do zreformowania, żeby jednak tego, te, tych, tych środków było więcej. Ja przypomnę, że, że cały ten pomysł z reformą podatków zwany Polskim Ładem to miał jeden z, jeden z ważniejszych celów, to było zapewnienie więcej środków na ochronę zdrowia, tak? I te środki w kwocie ponad trzynastu miliardów trafiły do służby zdrowia, ale minister jakby obciął dotacje, które wcześniej kierował ze swojego budżetu, tak? I, i jakby to się zbilansowało i w systemie mamy znowu tyle samo pieniędzy, tylko minister jakby rozwiązał problem budżetowy ministerstwa, tak? Ale, ale mieszkańcy dalej mają ten sam temat i to jest jakby, jakby dofinansowanie, finansowanie ochrony zdrowia to jest podstawa. No druga rzecz, tak jak już mówiłem, to jest kwestia dostępu do, do specjalistów.
No właśnie, wróćmy do tych kadr, bo no wiemy, że tutaj też są problemy.
Są...
Zawieszony, zawieszona praca oddziału otolaryngologii od dwudziestego drugiego kwietnia. No i panie prezydencie, jaki jest ten horyzont? Bo widziałem informację o zawieszeniu, nie widziałem informacji o odwieszeniu.
No, w praktyce to wygląda w ten sposób, że jak szpitale mówią, że coś muszą zawiesić. No to jest pierwsze pytanie, czy zawieszą i odwieszą później, czy się staramy, tak? Czy jest tak, że to zawieszenie będzie prowadziło do jednak likwidacji i renegocjacji kontraktu, bo za kontrakt z N F Z tam jest kwestia, jak się, jak się coś uszczupli, czyli się zlikwiduje, no to tam są kary, tak? Trzeba rozmawiać z N F Z-em. W przypadku Rudy Śląskiej i tego oddziału my będziemy się starali, zresztą to też było ogłoszone, że do pierwszego czerwca chcemy ten oddział odwiesić. Wszystko jest na dobrej drodze, więc staramy się, żeby, żeby przywrócić tę, tą usługę też dla mieszkańców naszego miasta, ale też innych, bo trzeba powiedzieć, że jesteśmy w metropolii i, i pacjenci przyjeżdżają z różnych miejsc, tak? I my to też widzimy. Nasi jeżdżą do innych szpitali. To był też temat dyskusji na, na konwencie prezydentów, czy tu jakby nie, nie, nie pogłębić współpracy. Tylko problem jest tego rodzaju, że żeby tą współpracę pogłębić, dogadać się, że, że ktoś robi, się specjalizuje w jakimś jednej dziedzinie, ktoś inny w innej. Do tego trzeba by siąść nie tylko z, z szpitalami powiatowymi, ale też tymi marszałkowskimi, z klinicznymi.
No i kto zabierze te oddziały, które są nieco mniej wyceniane, prawda?
I to jest bardzo trudna dyskusja, a na końcu jeszcze mus, musi być akceptacja N F Z-u, bo N F Z, jeżeli powie, że on ocenia to, to, tą propozycję wypracowaną tam gdzieś między szpitalami źle, no to on będzie nakładał kary, bo jak ktoś zlikwiduje, a tu będzie rozwijał, to tu nie wypłaci nadwykonań, a tu naliczy kary. Więc do tego jest potrzebny jeszcze N F Z, no a tak naprawdę minister. Minister, więc, więc tu wchodzimy na poziom rządowy. Więc ta sytuacja jest dość skomplikowana. Ja bym jeszcze jedno zdanie chciał powiedzieć o kadrze, bo tu są może dwa. Pierwsza rzecz, że ta kadra się starzeje, mówiąc tak kolokwialnie, z przeproszeniem dla wszystkich pracujących, że, że dopływu jest mało nowych, tak? I to jest jakby temat. I to jest temat taki, że, że no tu trzeba by chyba jakoś te specjalizacje i, i jakby etaty, czy, czy osoby, które są dopuszczone do, do robienia specjalizacji po, powiększyć, bo my musimy mieć dopływ tej kadry, żeby, żeby pacjenci byli zabezpieczeni i leczeni. Więc to jest jakby jeden, jeden aspekt. A drugi aspekt sprawy jest taki, że, że tych specjalistów jest tak mało w niektórych dziedzinach, bo to nie we wszystkich, ale są takie niektóre, właśnie tam, gdzie tych specjalistów mało, mało się szkoli, że te wynagrodzenia są bardzo wysokie i tak naprawdę zespoły mogą odejść z dnia na dzień i się przenieść tam, gdzie szpital gdzieś więcej zapłaci. To jest oczywiście wszystko, jak to się mówi, na, na krótkie nogi robione.
Ale trzeba sobie powiedzieć, że niektórzy lekarze zarabiają więcej niż jakby pracowali za granicą, tak? Już nominalnie, także to są naprawdę bardzo wysokie wynagrodzenia. I jeżeli my nie dopuścimy, jeżeli to nie zostanie jakby zaprogramowane, przeprowadzone, dopływu kadry nowej, tak, do, do tego całego systemu, no to, to część szpitali po prostu tego nie udźwignie i, i, i będzie następowała taka powolna likwidacja niektórych z nich, tych jakby, które nie mają dopływu finansów z zewnątrz, tak?
Szukamy tych rozwiązań systemowych, szukamy takich ponadpowiatowych rozwiązań. Panie prezydencie, o szpitalach można by było jeszcze bardzo długo, ale tak na koniec króciutko zapytam, bo wczoraj prawdziwą bombę odpaliło miasto Katowice, gdzieś tam poszerzając strefy płatnego parkowania.
Mhm.
W Rudzie Śląskiej taka debata powoli zaczynała się jeszcze za czasów świętej pamięci pani prezydent Dziedzic. Temat na jakiś czas umilkł. Co będzie dalej właśnie, panie prezydencie, w Rudzie Śląskiej?
Ta debata cały czas trwa. My może nie pokazujemy tego medialnie, ale z mieszkańcami różnych miejsc rozmawiamy. Rozmawiamy o parkingach, o, o zajętości tych parkingów. My się chcemy do tego dobrze przygotować. Oczywiście bierzemy te wszystkie głosy mieszkańców. Weszliśmy we współpracę z Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią. Jesteśmy jednym z, z chyba kilkunastu miast, które w taką współpracę weszły. I teraz ten projekt, w którym jesteśmy partnerem, zakłada, że te miejsca i te wskazane przez nas tereny, gdzie jest problem i dostrzegamy go, będą opomiarowane, filmy zostaną zrobione, zdjęcia zajętości miejsc w poszczególnych godzinach, w poszczególnych dniach i miesiącach. Więc ten projekt trwa prawie rok. Myśmy weszli w niego na początku tego roku, więc cały rok on potrwa i wtedy będziemy mieli diagnozę dobrą zrobioną, bo strefy płatnego parkowania należy wprowadzać tam, gdzie ta, ta rotacja jest duża, tak? Tam, tam powinno, należy inspirować albo więc inicjować tą rotację.
Czyli okolice Urzędu Miasta chyba nieuniknione, że tam ta strefa powstanie.
Tak, tak. Myślę, że, że myśmy wskazywali właśnie to miejsce, wskazywaliśmy jeszcze Halembę, ale to są te miejsca, gdzie, gdzie tam ludzie przyjeżdżają coś załatwić i jadą, tak? I tu jakby jest, jest dobry, dobry czas, żeby tych, którzy przyjeżdżają i stawiają samochód i idą gdzieś zupełnie w inne miejsce, żeby ich jakby jednak zachęcić do tego, żeby parkowali jednak w innych miejscach, nie zajmowali tych miejsc, które powinny być dostępne i, i tam, że powinien ten ruch się cały czas trwać. Więc wchodzimy w, w ten, weszliśmy w ten projekt, będziemy mieli dane i wtedy będziemy podejmowali decyzję. No to jest kwestia już raczej następnej kadencji.
A zatem do tematu wrócimy już w przyszłym roku. Michał Pierończyk, prezydent Rudy Śląskiej, był gościem Radia eM.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję.
Radio M sto siedem i sześć F M.